Jesteśmy w Błędnych Skałach. Właśnie dojechaliśmy. Tu parking dla osób z niepełnosprawnościami, a naprzeciwko jest dom, tam jest toaleta dostosowana dla osób z niepełnosprawnościami. Ale zaraz zobaczymy, co nas czeka dalej. Park Narodowy Gór Stołowych. Nowe piękne trasy. Jeszcze ich nie widzieliśmy, więc będzie piękna okazja do zobaczenia, co nas czeka.
Jak dostaniemy, skończymy Polskę, to potem już jak wyrzucimy te wasze trasy, bo my mamy sporo tych
I mamy tutaj znajomych przyjaciół. Mamy Magdę, mamy Stasia Francuza.
Znaczy wiesz co, to, to jest opis tego, jak należy przygotować spływy kajakowe pod względem osób
Sami dobrzy znajomi
A macie jakieś trasy, mówiłeś?
Dokładnie.
z turystycznych szlaków
Mamy na która...
No to jak dostanę opis, to już zarzucimy.
Bo my się przyciągamy.
pięknych gór.
Dobra, ale dostaniesz przewodniki, żeby jak, jak to zrobić.
No, wszyscy się przyciągamy.
My pływamy, no dobra, po ludzie
Także rewelacyjnie.
Nie ma problemu, bo my też pływamy.
też nie powiem. No to spokojnie.
<laughs>
I sprawdzimy przy okazji przewodnik, sprawdzimy przewodnik, czy się wszystko zgadza.
No czekajcie, Paweł, już muszę wam, kurde, bo to wiesz, tak rzadkie spotkamy, my się tak rzadko spotykamy, ale na głównych wydarzeniach najczęściej.
Przejdziecie się, zobaczycie sobie, jak ta trasa wygląda i spytamy się ciebie o wrażenia.
No mam nadzieję. Opinia, oczywiście, bardzo dobrze.
A z Tomkiem rozmawialiśmy, z Madzią już rozmawialiśmy też, opowiadała, jak się fajnie przechodzi, więc wszyscy zadowoleni. Trasa nie jest długa, czterysta metrów chyba w sumie ma, ale ten.
Cześć Tomku. Mhm.
To jestem ciekawa, czy się pod tymi skałami zmieścisz, bo ty jesteś wysoki chociaż.
Zobaczymy.
Panów Zbigniewa Jakuba Śleziak, wykonawców tejże oto ścieżki. To może teraz, ponieważ no, Castro mówił po cztery pięć godzin, ja się postaram opowiedzieć trochę krócej o tym, o, o tym obiekcie. Sam pomysł powstania ścieżki w Błędnych Skałach wiąże się też z osobami, które są tutaj wokół nas, które właśnie chciałbym powitać, czyli Mirkę, Sławka i, i Piotra.
I spokoju, uśmiechu, co pozwala być dobrym nastroju. Kolorowe skarpetki, wesoły śmiech i taniec, ja serce tęcza, to uśmiech uderzając wielką mocą, różą wśród tęsknota, dając chętnym szczere złoto, I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą. Każdy myśli to, co myśli, myśli sobie moja głowa.
Tępe nożyczki. Brawo!
No to jakaś osoba pierwsza niech jedzie.